Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. To będzie bardzo dobry dzień. Takim właśnie powiedzeniem zaczynam każdy ranek. I takim właśnie powiedzeniem witam ludzi wokół siebie. I zauważam, że jak się nastawimy każdego dnia, tak ten dzień będzie właśnie wyglądał. I ostatnio przeczytałam historię. Historię, która właśnie pokazuje ten łańcuszek dobrego humoru. Pewnego razu mężczyzna pojechał odwiedzić swojego znajomego do Nowego Jorku. I kiedy wysiadali z taksówki, to ten kolega powiedział: dziękuję panu bardzo za super przejażdżkę, jest pan super kierowcą, życzę panu miłego dnia. No i ten kolega taki zdziwiony mówi: słuchaj, czy ty zawsze tak, mówi, tak właśnie żegnasz i witasz taksówkarzy? A on mówi: tak, bo ja wierzę w jedną rzecz, że jeżeli ja sprawię dobry humor tej osobie, temu taksówkarzowi, a on przewiezie jeszcze dwadzieścia osób w tym dniu i przekaże tą dobrą energię, no to zobacz, co się stanie. Będzie zmiana całego nastawienia kilkunastu, kilkudziesięciu osób. No a ten kolega mówi: no ale świata nie zbawisz. Nie jesteś w stanie wpłynąć na to, czy ten taksówkarz dalej przekaże tą dobrą energię. Mówi: za taksówkarza nie mogę odpowiadać, ale mogę również przekazać moją energię pani krawcowej, sklepikarzowi i innym osobom, z którymi się widzę. Jeżeli to zadziała, to możemy wszyscy być bardziej szczęśliwi. I ja w to głęboko wierzę. Wierzę w to, że jeżeli damy radość kilku osobom i one będą tą energię dalej przekazywać, to rzeczywiście można zmienić świat i można zmienić nastawienie. Bo jeżeli ja od rana wejdę i będę taka i wszyscy będziemy tacy, no to co? To ta energia też popłynie. A wolę, żeby płynęła ta pozytywna energia i żeby ją rozprzestrzeniać i żeby ona tak jak kamyk rzucony na wodę i rozchodzą się fale, to żeby płynęła ta dobra energia, bo to będzie bardzo dobry dzień.